Witam Was serdecznie. Specjalnie włączyłem światła drogowe, ażbyście zobaczyli, jak sypie. No i dzisiaj sobie tędy popędziłem. Przed chwilą mijałem pług, bo to jest polna droga. Pojechali odśnieżyć mieszkańcom wsi i sami utknęli. No ale widziałem, że tam usypywali ze piasku i sypali pod koła. Może jakoś ruszą. A ja jestem tu Rumunkiem ciku czaku, ciku czaku, polniaczkiem, bo na głównej chyba nie jest lepiej aniżeli na tej polnej. A tu raczej nikogo nie spotkam. Tak przynajmniej myślę. O, jak nawiewa zaspy, o, jak ja tu się wpierniczę, to ho, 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 chyba nikt tu po mnie już nie przyjedzie. Jedź, Rumunku, jedź. Napadało tego śniegu, naprawdę. A sypie coraz bardziej. Pozdrawiam.